Dzień dobry Państwu. W Strasburgu jesteśmy w trakcie bardzo trudnych rozmów o budżecie przyszłorocznym. I rzeczywiście napawa mnie to ogromnym niepokojem, bo z jednej strony nie możemy ustąpić w budowaniu, z tych planów budowania ambitnej i silnej Unii Europejskiej, a z drugiej strony przecież będziemy w Polsce mieli prezydencję w 2011, drugiej połowie i bez budżetu, to znaczy w takim budżecie ustanawianym co miesiąc, będzie to prawdopodobnie bardzo trudne. Ale co jest ważniejsze? Ważne jest przecież to, abyśmy budowali ambitnie wspólną Unię Europejską. Taka Unia Europejska potrzebuje własnych zasobów. Taka Unia Europejska potrzebuje silnego, solidarnościowego budżetu. Jest kilka krajów Unii Europejskiej, na czele z Wielką Brytanią, która o tym nie chce rozmawiać. I teraz taka debata się toczy, czy doraźne, łatwe rozwiązanie, które na dłuższą metę ustąpienie krajom członkowskim, kilku krajom członkowskim, to znaczy Radzie, co na dłuższą metę może bardzo osłabić Unię Europejską, czy jednak ambitny, wspólnotowy plan, który może jest trudniejszy na dzisiaj, ale bardzo zyskujemy na nim wszyscy w Unii Europejskiej na dalsze lata. Ja jestem za tym, abyśmy wspólnie finansowali Unię, abyśmy mieli nasze europejskie zasoby do finansowania tego, co jest konieczne i abyśmy nie ustępowali egoizmom narodowym. Dziękuję bardzo.